A jeszcze raz witam serdecznie, witam Was na grupie Wydobywam Kobiece Piękno i witam Was na moim kanale na YouTubie Anna Lipowska-Partycka. I dzisiaj, słuchajcie, opowiem Wam o tym, jakby o moim podejściu do pielęgnacji. Postawię sobie, słuchajcie, tak jeszcze kamerkę, żeby, no, widać mniej więcej. Ja siedzę dzisiaj na tarasie. Mam nadzieję, liczę na to, że ci sąsiedzi, którzy przed chwilą coś piłowali, to przestaną piłować, a jak nie, to trudno, po prostu będę mówić dalej, tak? W planach zakup mikrofonu. Może macie jakieś podpowiedzi, jaki najlepiej mikrofon. Najlepiej by było, jak nadaję z komputera, żeby miał wejście na USB albo na jacka, bo ja mam Maca, więc jakby innych wejść już nie mam, mam tylko na USB. Chyba że normalnie gdzieś tam do prądu, to też dałby radę spokojnie. I myślę, że chyba czas zainwestować w mikrofon, słuchajcie, bo przymierzam się do częstszych transmisji live, a na pewno głos byłby zdecydowanie lepszy, gdyby był po prostu mikrofon. I przechodząc do tematu, dlaczego postanowiłam nagrać takiego live'a? Czym jest holistyczna pielęgnacja? Co to w ogóle oznacza słowo holistyczne? Dlatego, że jest to słowo, które generalnie gdzieś tam bardzo często pojawia się w odniesieniu do różnych rzeczy, do różnych dziedzin życia. Tak, podejście holistyczne, nie wiem, na przykład do pielęgnacji, tak jak u mnie, czy do diety, tak. No i teraz pytanie, czy to słowo holistyczne to jest taki wyraz mega popularny, który generalnie nic nie znaczy, czy to jest coś rzeczywiście, czy to jest jakby słowo, za czym cokolwiek coś dalej idzie, tak? I czy to słowo posiada jakąś wartość, tak jak mówię, czy to jest po prostu słowo, które się przykleja do jakiegoś tam, do jakiejś dziedziny życia, czy to jest dietetyka, czy to jest ruch, czy to jest generalnie dbanie o siebie, czy to jest pielęgnacja, czy to jest po prostu jakby słowo to ma jakieś, tak jak mówię, jakieś głębsze znaczenie. Ja, słuchajcie, od 2000, powiedzmy 14-15 roku, 2015-2014 roku, wtedy tak naprawdę zaczęła się moja przygoda z pielęgnacją, taka na poważnie. Co to znaczy? To znaczy, że działając w amerykańskiej firmie, zaczęłam robić spotkania kosmetyczne stacjonarne. Co robiłam? Dobierałam paniom pielęgnację do twarzy, panie sobie myły buzie, myły sobie buzie.
<clears throat> Nakładałyśmy krem pod oczy, nakładałyśmy sobie podkład, dobierałyśmy akurat na tym spotkaniu i był róż, czasem były i rzęsy jeszcze, tak, w takiej bardziej jakby zaawansowanej, gdzieś tam rozszerzonej formie, były również i rzęsy. I słuchajcie, i generalnie taką działalność gdzieś tam kosmetyczną, stacjonarną prowadziłam przez prawie 3 lata. Obecnie wracam do tej formy, na pewno będę miała czas na live'y. Live'y generalnie zapewne będą właśnie w godzinach przedpołudniowych albo porannych, tak jak dzisiaj przedpołudniowych, albo porannych, dlatego że zwykle pewnie w godzinach jakichś popołudniowych albo późniejszych popołudniowych, a będę poza domem, bo tak jak mówię, wprowadzam na nowo się w aktywność robienia nie tyle spotkań kosmetycznych, co po prostu domowych spa. Chciałabym wyjść z takim pomysłem i z taką formą odpoczynku dla kobiet po prostu jakby szerzej. Oczywiście mogę robić również takie spa online, czyli po prostu wysyłam próbki produktów i mogą panie sobie testować. Wtedy spotykamy się na Zoomie, na Messengerze, jak po prostu jest wygodnie. I ja opowiadam o produktach, a pani po drugiej stronie kamerki po prostu próbuje. I słuchajcie, zmierzając jakby powoli do tematu. Ja od tego 2014-2015 roku, będąc związana rzeczywiście bardzo mocno z pielęgnacją, sama przede wszystkim postawiłam na regularną i systematyczną pielęgnację. To jest, myślę, klucz generalnie tego, żeby odnieść sukces w pielęgnacji, w tym, co jakby chcemy sobie tutaj na twarzy, powiedzmy, czy w naszym ciele chcemy sobie osiągnąć, tak? Czy do czego jakby chcemy dążyć, jaki chcemy mieć efekt, jak chcemy się przyjemnie czuć. I powiem Wam, w tym czasie też bardzo dużo się nauczyłam, sama się bardzo dużo nauczyłam od innych kobiet, bardzo dużo się nauczyłam. Zaczęłam się wgłębiać w tą, no niestety nie mogę się tato teraz odebrać. Zaczęłam się wgłębiać w tą pielęgnację, jakby wprowadzenie pielęgnacji, w dobór pielęgnacji, w różne wyzwania na twarzy, jakie mają kobiety, mniejsze, większe, tak, jakby z czym to się wiąże. Generalnie na początku bardziej do tej pielęgnacji podchodziłam, tak, wiecie, z zewnątrz, czyli tylko, no, patrząc dzisiaj z mojego jakby obecnego miejsca, podchodziłam bardzo powierzchniowo, tak, czyli jeżeli pani miała suchą buzię, No to oczywiście gdzieś tam jasne, był jakiś temat, wiecie, picia wody, ale generalnie mocno nawilżający krem, czy nawet nawadniający, peeling co najmniej raz w tygodniu, żeby warstwę rogową jakby zdjąć, i teraz albo ziarnisty, albo enzymatyczny, w zależności co ma Pani na buzi, co Pani lubi, jaką ma Pani potrzebę i co na Panią będzie miało jakby, po czym Pani będzie miała największe efekty i korzyści. I tak jak mówię, i do tego jakaś maseczka i to był krem, tak? Czyli generalnie zajmowałam się przez bardzo długi czas pielęgnacją dosyć, jakby doborem produktów dosyć takim powierzchniowym. W pewnym momencie, jak ja gdzieś miałam jakieś wyzwania zdrowotne, ale wyzwania też ze swoją twarzą, bo ja kiedyś miałam w ogóle twarz tłustą, mieszaną, miałam pryszcze, moglibyście nie uwierzyć, ale rzeczywiście miałam je tutaj na czole, miałam je na skroniach, miałam je tutaj koło ucha, miałam na dekolcie, miałam tutaj na plecach i powiem Wam, że to było naprawdę niefajne. Miałam te krosty, to były takie, wiecie, białe, okropne krosty, ropne, czyli taki najgorszy rodzaj, można by powiedzieć. I <clears throat> w pewnym momencie jakby przechodząc z jednej firmy, jakby rezygnując z tamtej firmy, przechodząc gdzieś dalej, przechodząc, wiecie, w firmę suplementacyjną, zaczęłam zdobywać jeszcze inną wiedzę. Zaczęłam zdobywać wiedzę bardziej taką, wiecie, od środka. Nie stricte pielęgnacja i pielęgnacja od środka, tak, czyli albo raczej, że warto jest dołączyć coś w środku, zamiast tylko przykrywać się jakimś super podkładem. To słuchajcie, zaczęłam jakby wchodzić w temat suplementacyjny, ale jakby pomijając zupełnie tą suplementację dzisiaj w ogóle odkładając, cześć Monika, witam Cię serdecznie, w ogóle ją jakby odkładając ją na bok, weszłam w temat na pewno nawilżenia, nawodnienia bardziej organizmu, czyli picia wody. I gdzieś tam, ponieważ ja w międzyczasie miałam swoje wyzwania zdrowotne i zaczęłam dużo, dużo czytać, nie tyle jakby dowiadywać się od lekarzy, ale tak naprawdę powiem Wam, że Instagram dla mnie był taką kolebką i jest dzisiaj skarbnicą wiedzy, bo uwierzcie mi, na Instagramie naprawdę bardzo ciekawe informacje można wyczytać. To mój kot podwórkowy jęczy. <clears throat> Osób rzeczywiście, które są kwalifikowane, które mają duże doświadczenie. I ja zaczęłam czytać jakby rzeczy związane z moim ówczesnym schorzeniem, co wiązało się również z tym, że zagłębiałam swój temat dotyczący pielęgnacji. Tak gdzieś od tego tam 2015, później przez 2017, 2019, to były takie lata, gdzie jakby ciągle czerpałam jakby wiedzę z różnych tutaj źródeł i z różnych płaszczyzn, na różnych płaszczyznach. Przewijałam się przez różne firmy kosmetyczne i raz przyglądałam się kosmetykom, czyli to, co one robią, to, co one zawierają w składzie i jak działają na moją buzię. Zawsze polecam tylko produkty, które użyję i widzę, że są efekty, są dobre, mają dobry skład i mogę je spokojnie polecić. Dlatego z kilku firm albo po prostu jakby nie zaczęłam współpracy, albo nie kontynuowałam tej współpracy, tak? Bo nie mogę wychwalać czegoś, co uważam, że nie do końca jest fajne, tak? A nie lubię po prostu ściemniać. Kiedyś bywało tak, że nie zawsze gdzieś tam ta prawda pojawiała się na moim profilu, nie odnośnie produktów, ale akurat odnośnie jakby zupełnie innych tematów. Natomiast jeśli chodzi o produkty, zawsze byłam transparentna, zawsze byłam spójna, zawsze stawiałam sobie dobro drugiej osoby, której po prostu miałam polecić dany produkt. Więc jak zaczęłam się wgłębiać jakby w różne tematy, jakie firmy mają podejście do produktów, do prezentowania produktów, do pokazywania produktów, do reklamowania ich, to tym bardziej ja chciałam mówić po swojemu do kobiet i chciałam je uświadamiać, że nie tylko to, co na zewnątrz jest ważne, albo raczej to jest tak naprawdę efekt tego, co jest w środku. I teraz czym jest ta cała holistyczna pielęgnacja? I dlaczego postanowiłam gdzieś tam o niej mówić? No właśnie, przede wszystkim dlatego, że na rynku, nie tylko marketingowym, ale w ogóle na rynku Jest owszem coraz więcej informacji o tym, jak dbać o siebie od wewnątrz, co jest tak naprawdę ważne w pielęgnacji, co możemy mieć na zewnątrz, czyli na twarzy czy na ciele. Powiedzmy, że skupiamy się na twarzy, tak? Co możemy mieć na twarzy? Robiąc za przeproszeniem dobrze naszemu organizmowi w środku. I ponieważ różne są przekazy na rynku, zarówno w klasycznych drogeriach, wiecie, nie wiem, radio, telewizja, jeśli oglądacie i się z tym stykacie, czy przeróżne reklamy, po firmy marketingowe, jest naprawdę garstka firm, albo jeszcze mniej niż garstka, bo garstka, no to nie wiem, no na przykład z 5 czy 4, ale nie sądzę, wydaje mi się, że jeszcze mniej, które komunikują tak, jak w sumie bym chciała, żeby komunikowały. Natomiast ja postanowiłam po prostu zrobić coś innego i zacząć komunikować, że twoja pielęgnacja twarzy, każdej z nas, każdej kobiety pielęgnacja twarzy tak naprawdę, czy pielęgnacja ciała, nie zaczyna się od pielęgnacji twarzy, tylko zaczyna się od pielęgnacji samej siebie w środku. I czym jest holistyczna pielęgnacja? No właśnie, według mnie, a moje podejście do holistycznej pielęgnacji to jest pielęgnacja tak zwana całościowa. To znaczy, że obejmuje nie tylko to, co mamy na zewnątrz, czyli mamy po prostu skórę, tak? Ale obejmuje przede wszystkim to, co mamy w środku. Bardzo mało informacji, ale gdzieś, bardzo rzadko pojawiają się, że jelita to nasz drugi mózg. No i tak rzeczywiście jest, słuchajcie. <clears throat> I dodam jeszcze tyle, że jakby będąc biologiem, wiele informacji naprawdę sprawdziłam, też żeby były rzetelne i wiarygodne. I teraz skoro się mówi, że jelita to nasz drugi mózg, nie będę Wam tu dzisiaj opowiadać, jak zadbać o te jelita, chociaż warto rzeczywiście o nie dbać. I tu zarówno na grupie, na Facebooku, chciałam powiedzieć, na fejsie, jak i na Instagramie, ja Wam będę informacje przekazywać, jak właśnie zadbać o tą oś tak naprawdę jelito-mózg, o to, jak zadbać o nasze jelita. No bo skoro jelita to nasz drugi mózg, to rzeczywiście wiele substancji i wiele tego, co się dzieje w jelitach, Czyli po prostu to, co jemy, to, co spożywamy, to, co pijemy, ma ogromny wpływ na to, co się dzieje w jelitach, a jelita nam w ten sposób odpowiadają, tak? Tam są skomplikowane, słuchajcie, mechanizmy, ale generalnie trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jeżeli coś nam w cudzysłowie wyskakuje na buzi albo mamy jakąś taką potrzebę, wiecie, na buzi rzeczywiście ewidentnie coś się dzieje, nie wiem, jest mega sucho, są jakieś mega wypryski. I owszem, możemy kupić sobie produkt i na tu i teraz załagodzić tą naszą jakby akcję, która nam się dzieje. Natomiast ja tak czy siak szukałabym głębiej. Oczywiście nie chodzi o to, żeby wariować, robić milion, wiecie, milion badań, chodzić po lekarzach. Wcale nie trzeba gdzieś tam, słuchajcie, chodzić po lekarzach i wykonywać cześć Renatko, nie wiadomo jakiej ilości badań, ani tam, nie wiem, wykluczać różnych rzeczy nagle z diety. Nie, nie, nie. Ale naprawdę warto się po prostu zastanowić, czy coś, co robimy, coś, czego na przykład nie pijemy, takim moim, wiecie, jednym z sekretów, no powiedzmy, że urodowych takich sekretów, jest to, że ja generalnie piję minimum 2,5 litra wody, tak? Jeżeli ktokolwiek do mnie przychodzi i się mnie pyta, jaki możesz mi polecić krem, jakiego ty kremu używasz, że twoja buzia tak wygląda. Akurat jakby zupełnie inny obraz jest na YouTubie, a zupełnie inny jest na Facebooku. Na Facebooku ten telefon mam trochę niżej, więc mi z grawitacji leci, że tak powiem, buzia. Natomiast ja generalnie wyglądam tak. Myślę, że bardzo dobrze mając 43 lata. I słuchajcie, i tak naprawdę wygląd mojej buzi nie zależy tylko od moich genów, które przekazali mi moi dziadkowie i moi rodzice, za co im bardzo dziękuję. Natomiast zależy również od tego, jak ja dbam o siebie od środka, ale uwierzcie mi, nie biorę garści suplementów i nie piję hektolitrów innych suplementów, nie, zupełnie nie. Mam swoje takie, które postanowiłam sobie przetestować i zobaczyć, jaki jest efekt. Na pewno moim podstawowym jest, słuchajcie, woda.
Tej wody to tak 30 ml na każdy kilogram ciała. Możecie sobie policzyć, ile to Wam wychodzi. Wiem, że bywa jakby trudność z wypiciem wody. Będę Was tutaj na grupie na pewno, na YouTubie będę Was i na grupie zachęcać do picia tej wody. Tak, na pewno pojawi się nie jeden post z piciem wody. Zachęcam do aktywności pod tymi postami. One będą się jakby pojawiały w różnym czasie, bo tak naprawdę treści, które będą się pojawiały na grupie, ale tutaj na YouTubie też i w postach, bo tutaj posty też można tworzyć, więc na YouTubie też będę robiła posty. Też będą się takie pojawiały, dlatego że chciałabym Was zainspirować do spojrzenia zupełnie inaczej na Waszą pielęgnację. Bo tak jak mówię, tak jak ja kiedyś patrzyłam tylko z zewnątrz, wiem, że dzisiaj wiele kobiet też patrzy tylko z zewnątrz, tak, czyli interesuje je tylko krem, ba mało tego, wiele kobiet interesuje podkład, więc Pani Aniu, ja od Pani kupię podkład. Okej, mam super rewelacyjny podkład, mogę Ci go dobrać, czy krem BB na przykład, tak, też bardzo delikatny. Ale co Ci po tym, jak przykryjesz sobie to, co masz, a i tak na podkładzie, czy na tym kremie BB wyjdzie Ci to, co się dzieje na Twojej twarzy. Więc może lepiej <laughs> najpierw cofnąć się kilka kroków wcześniej, bo podkład czy krem BB to tak naprawdę też jest część pielęgnacji. Powiem Wam, że ja czasami jak jeżdżę nieumalowana do szkoły, w sensie nie mam pomalowanych na przykład rzęs, nie mam różu, tak jak teraz, czy rozświetlacza, czy nie mam jakichś cieni na oczach, to zawsze nakładam podkład. On jest bardzo delikatny, zobaczcie, moja skóra wygląda naprawdę bardzo delikatnie, ma bardzo delikatny podkład. I nakładam i maluję sobie brwi. Maluję sobie brwi, bo mam już tak białe o tej porze roku, że prawie ich w ogóle nie widać, więc ja maluję brwi, żeby zaznaczyć, żeby zrobić sobie tą oprawę, tak? I tak jak mówię, kiedyś też wiele pań przychodziło do mnie tylko po podkład. Nie mówię nie, podkład to jest na koniec. Podkład to jest też jakby element, tak jak mówię, pielęgnacji i ochrony. Chroni nas czy przed słońcem, czy przed jakimś kurzem, pyłem, mrozem, wiatrem, generalnie czynnikami zewnętrznymi.
Ale przede wszystkim trzeba zadbać o to, co się dzieje w środku. I tutaj na tej grupie, ale też i na tym kanale, w tej playliście tutaj urodowo na YouTubie, właśnie Wam te informacje będę przekazywać, żebyście inaczej, właśnie w sposób całościowy, holistyczny spojrzały na tą swoją pielęgnację, tak? Żebyście dostrzegły, że jest kilka małych czynników być może, na które warto zwrócić uwagę w Waszym codziennym życiu, w Waszej właśnie codziennej pielęgnacji, które warto być może zadbać, może coś trzeba wyeliminować, a może coś trzeba dodać. I jeszcze jeden dla mnie jakby bardzo ważny element układanki tego holistycznego dbania o siebie, bo to, że zadbamy o siebie, o nasze jelita, być może to, co nam nie służy w jedzeniu, to odrzucimy, chociaż ja Wam powiem, <clears throat> że ja potrafię zjeść i kebaba, i pizzę, i normalnie lody, potrafię zjeść i popcorn, i chipsy. Oczywiście nie są to jakby ilości nie wiadomo jakie. Glutenowe rzeczy również jem. Z nabiału jogurt grecki albo taki jogurt, taki ser sernikowy w takim dużym pudełku, bo ja generalnie praktycznie codziennie jem taką owsiankę z tym jogurtem. Ale są to produkty, które jem w ilościach, które mogę zjeść i na które chcę sobie pozwolić i po których czuję się ok. Kiedyś stosowałam bardzo restrykcyjne eliminacje, które nie dawały zupełnie niczego. Zresztą jest chyba na YouTubie, czy na moim fanpage'u, już serio nie pamiętam, taki live właśnie z moją przemianą. I jednym z takich bardzo ważnych elementów, które ja bym dołożyła i dokładam jakby do tego holistycznego dbania po prostu o siebie, bo nie mówię tylko o twarzy, ale też mówię o całym, całym ciele. Słuchajcie, tak spoglądam, bo tam mam drzwi od tarasu i mi koty tam drapią <laughs> i jęczą. Chciałyby wyjść. Jest myślenie. Jest myślenie, ja o tym myśleniu już na wielu swoich live'ach opowiadałam. Jest myślenie. No bo co z tego, już powoli kończymy, bo co z tego, że zadbamy o jelita, co z tego, że będziemy pić wodę, co z tego, że zjemy sobie owocka, czy zjemy sobie warzywko, czy wyeliminujemy jakieś niefajne elementy naszej pielęgnacji, zamienimy je na przykład na inne produkty. Jak w głowie, tak czy siak, jak będziemy zerkać do lustra, będziemy mówić na przykład przy myciu zębów, że mamy strasznie opadające powieki, albo mamy krzywe zęby, albo my w ogóle to się strasznie szybko starzejemy, zmarszczki i tak dalej, i tak dalej. No więc jeśli nawet będziemy się bardzo mocno starać, wdrażać wszystkie elementy, tak? Na przykład, których ja Wam tutaj będę opowiadać, pokazywać na grupie, a Wy tak czy siak będziecie myśleć to, co myślicie o sobie, że jesteście beznadziejni, że Wam, nie wiem, zwisa albo coś tam, cokolwiek innego, to powiem Wam, że tak naprawdę im bardziej będziecie się w cudzysłowie fizycznie starać, to i tak Wam nie wyjdzie. Niestety, taka jest brutalna prawda, bo bardzo ważnym elementem, na który ja daję nacisk w holistycznej pielęgnacji siebie, to jest myślenie i to jest zmiana myślenia. I o tym na pewno będzie inny live pod względem właśnie urodowym, pod względem tego w ogóle, jakie się ma podejście do siebie, tak? Ale zacznijcie siebie postrzegać jako najważniejszą osobę, bo my jako kobiety jesteśmy na tym świecie jako najważniejsze osoby, wokół nas kręci się ten świat. I to nie tak, że wy sobie wkręciłyście, że jesteście brzydkie, albo że macie coś nie tak, albo że z wami jest coś nie tak. Z wami nic nie jest i nie tak. Jesteście idealne, fantastyczne, każda z nas jest, słuchajcie, inna, tak? To media społecznościowe, to gazety, billboardy, reklamy, radio, wujki, ciotki, babki, klotki, mamy, tatusiowie i koleżanki coś nam wkręciły. To znaczy inaczej, dałyśmy sobie wkręcić. Bo ja też tak miałam. Dałyśmy sobie wkręcić po prostu różne rzeczy do głowy. I teraz, tak jak mówię, ja ten temat jakby myślenia będę kontynuować. Niestety dzwoni telefon, bardzo ważny, który muszę odebrać. I zakończając powoli tego live'a, moje podejście do pielęgnacji holistyczne oznacza, że warto bardzo wziąć się za głowę, warto zwrócić uwagę na to, co wkładamy do siebie, czyli od picia wody po jedzenie. I trzecim krokiem tak naprawdę, i ja to powiedziałam w kolejności odpowiedniej, trzecim krokiem jest dopiero ta pielęgnacja, czyli ten krem. Oczywiście wszystkie te trzy rzeczy razem zmieszane robią rewelacyjną robotę.
Z tym Was, kochane, dzisiaj zostawiam. Cześć Kasiu, zapraszam do obejrzenia całego live'a. Z tym Was dzisiaj zostawiam. To jest moje podejście holistyczne i tutaj takich fajnych informacji oczekujcie. Będą w formie wideo, krótkich, dłuższych filmików, live'ów i również postów. Zachęcam Wam oczywiście do subskrybowania YouTube'a oraz do zapraszania koleżanek na grupę. Będą fajne rzeczy tutaj się działy, już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła Wam tą wiedzę przekazać. Dzisiaj ściskam Was serdecznie w środę. Pamiętajcie, na koniec, jesteście najważniejsi. Dziękuję Wam dzisiaj.